Nagrywa?
Miga.
Miga. Dobra, to byle nie... <clears throat> Dobra, moi drodzy, rozpoczynamy eksplorację kopalni magnezytu, tak?
Lutnia czy poręcz? Zagadka. Jakaś rura.
Łomik może. Albo rura.
Nie, to chyba poręcz była.
Tam mam, widzę przejście.
No poręcz, poręcz.
No. Czekaj, rozejrzyjmy się tu. Już tutaj ci z kamieniołomu byli. O! Trochę kapiąco. Zobaczcie, to jest te wyżej wyjście chyba tutaj.
Tam.
Co byliśmy?
Tam stoi to żelastwo.
Co to było? Zejście.
O fuck.
Trochę rozdupczone.
A tam widać już światło, jak zgasicie. Tam wychodzi na kamieniołom tak.
Tak. To tam się nie pchamy, nie?
No, nie ma co.
Co? Dziwne.
Chyba że później, jak już będzie czas.
A takie wzmocnienie było, no nie?
Albo starasz na przykład na akumulatory do wózków albo coś.
No, no, no. Coś mogło być, tylko że rozdupczone. Chodźcie, bo tu chyba jest strefa ostrozawałowa.
Mhm. Powoli.
<clears throat>
To się jakieś w ogóle.
Ale chyba zawalony. Chociaż nie, może do góry, tak?
Chuj wie.
Blacha wydobywcza bez...
O, ale ciągnie zimnem. Kurwa, przeciąg potężny. Tam jak się naciągło, tam się da wyleźć w ogóle.
No tędy to nie przejdziemy. Widzicie to?
Nie, ale tu można już by już wyleźć.
No ale dobra, to po prostu nie będziemy się tam pchali na razie, idziemy dostępne chodniki, a później będziemy podejmować, wiesz, jakieś takie, tak, próby, że tak powiem, jakiegoś zaatakowania niedostępnych miejsc.
Jakieś spineczki, inne zabawy dziwne.
Idziemy na razie póki co i chodźmy po dostępnych miejscach. Tutaj jak ładnie kamieniem, zobaczcie, oni trochę zamknęli ścianę, nie? Zobaczcie. Widzicie? I to jest chyba świeże.
No to ustawiali.
Tak, zamknęli tą ścianę, ciekawe czemu.
Co? To nie jest świeże, co?
No, nie, to ułożone z kamienia, zobacz.
No tak, tylko czy to chyba jeszcze okresu działania kopalni jest.
Nie.
A. Dobra, chodźcie, teraz pójdziemy tym upadem. Zobacz, jaka żyła piękna.
To może pierw idziemy tam, gdzie jest łatwo dostępny. Czyli te schodki w dół szatańskie. Czekaj.
Jak będę schodził, tak?
No.
Transformers. <laughs> Dobra. No to napierdzielam. Zobaczcie, jak elegancko. Chodnik upadowy ze schodami. Takie rzeczy to rzadko, często się nie zdarzają. <laughs> I to betonowe.
O, zimnem wieje. Widać jakieś fajne artefakty w postaci wierteł. Tam jest przejście podwalone. Idzie reszta ekipy.
Wiertełko.
Dobra, starajmy się może nie rozpraszać, tak? Halo, tam na górze.
Smyku, come here! Dobra.
Obejście zdjęciówki. Tam kołek nawet tego, bo to był u nich, zobacz, jeszcze kołek wbity. Chyba z numerkiem chodnika.
A, ta plakietka.
No. Tutaj zobaczymy. Zobacz, podkłady jeszcze tutaj leżą.
Dla fotografa robię, więc
Całkiem. O, szyny jakie powygina.
Ale złomowisko, tak.
O, człowieku.
O, panie.
Co?
A właśnie w tamtą stronę się jakoś idzie do szybu głównego.
Tam zasypany, tak?
No to dobra, czekaj, zobaczymy tutaj jeszcze. Podejdziemy. Bo to było chyba jakiś główniejszy. Jest strzałka 100. Oznaczenie. Kapiąco. Jest tu chyba przejście. Ale wiecie, co jest najlepsze? Panowie?
Nie, to chyba prowadzi do tego wyjścia, wiesz?
Jest przejście. Na lewo. Ładna komora, a to strzał pewnie. Nie, tu już jest ten. Dwa przodki.
No to.
I tam zawalone, nie?
Ślepy. No.
No wiem, to nie tego się dalej. Chyba, że przybliżamy się kołek w tym tych zawałów.
Co tam nie ma nic?
Z tym bocznym nie.
A tam jeszcze jeden jest.
A, w tamtym na początku nie patrzyłem.
Tam to jest złomowisko, tak?
No.
Ja podstrzelali, tutaj pierwszy był marsz, tak? Jak był broni strzałowej, to jeszcze coś nacisnąć może.
Nie, powinno się stało.
O. O, niezachowany.
Może zachodzić kamienie umyślnie, to ładnie było tak.
Tutaj właśnie brakuje. To jest 30 punkt strzałowy ułożony, kable, wszystko.
No strzela i Na zachodzie, tam wszędzie szło, pływali chłopakami.
Tutaj o nad nami był rozłożony ten, no toż to ci mówię. Kable i te podkładane.
No tu woda stała. Rury pozwalane. Co to jest? Poręcze chyba, co?
Możliwe.
Drzwi stare, klapa. Dużo pewnie pod tym błotem jest, wiesz, zatopionych rzeczy. Bo to tutaj czekaj, to jest torowisko, patrz, oryginalne.
No zrobisko.
No jest skrzyżowanie i odbicie. Strzałka niby w tamtą stronę prowadzi. Do następnego wyjścia, czy dalej?
Tu jest kawałek ciąg dalszy.
A tam?
Nie wiem, zobaczyliśmy tylko tu.
Dotąd cofam.
Ta, tam jest przodek, widzisz? A tam też jest zawalone.
Idę najpierw tam.
To strasznie dużo mułu.
No. A jakby woda była, ciężko by się tędy przechodziło. Nie? Bo to się gliniaste było przejście. A tam?
Środek. Środek.
Zamknięcie? Nie ma przejścia.
Nie ma.
Pamiętasz ten przodek? Czyli tylko wybranie ziemi.
Aha. I to by było na tyle.
<laughs>
10 kilometrów.
Koniec. Jak?
Dziękujemy. Nagrywanie można wyłączyć.
No ale ładne. Ty, no to jak tu już jest podmokłe. Jesteśmy na drugim poziomie. Zobacz. Jak tu jest błoto, to poniżej będzie na 100% na niższych poziomach. Woda. Co to jest? Łącznik jakiś. Zobacz, co się dzieje. Jakie błoto. O kuźwa.
A i takich korytarzy tam było więcej.
Ło, ło, ło. Tak, i tu odwodnienie szło. Zobacz, na niższy poziom. Ty, słyszysz? Może byśmy się przecisnęli tą rurą. <laughs> Jakiś kawałek torowiska. No to już można się bardziej wyprostować. Robi się trochę bardziej sucho. Śladów na spągu żadnych nie widać, tu za bardzo nikt nie chodził. Także dziewiczy teren. O, ładny. Ładnie zachowana szpileczka. Tak. To już ostatnia szansa, żeby tu wejść, bo jak odpalą ładunki, no to już będzie po ptakach. Co my tutaj mamy? Kontynuacja z górą. Przejście. Dobra, przejdę najpierw do tego końca. Przodka. Podkłady. Kolejki odłożone. Konstanty. Zobaczymy. O, chyba mamy koniec. Tak. Przodek. Tutaj zakończyli.
Też przodek. Co? Powiem ci, ładne te chodniki, no nie? Ładnie to wszystko jest tego, tylko no... Mówię, jak oni na górze strzelali, to dlatego się tam zawaliło. Jeszcze można przejść się tutaj, to będzie na pewno z tej strony zawalone. Tam na górę jeszcze się przejdę, zobaczyć. Bo to chyba taki opadowy jest, zobacz. Nie?
Możliwe.
I zwalali, wiesz, tędy.
Ale to niby też można wejść.
Spróbuj tam, ja pójdę w to. A my musimy zejść na niższy poziom, jesteśmy na drugim poziomie. A my chcemy zejść na niższy poziom, to raczej wątpię. Chyba że tym opadem. Nie? W twoim kierunku. O Jezu. No i właśnie teraz nie. Nie ma, to zawalone wszystko jest. No ten idzie do dołu. Skoro góra jest odstrzelona.
Dotykaj sklepienia. No właśnie. O, duża szczelina. O kurwa, szeroka. No, chyba z lewej strony taki kanał odwadniający, nie? Dobra, dobra. <laughs> Jak zobaczę, to uwierzę.
I wystarczyłoby się nie przejść około do 100 metrów za tę właśnie półkę, gdzie tam wysadzali. Można by już powiedzieć, że było normalne. A tu widzę,
Ty, to jest duży chodnik transportowy, zobacz, lewy kanał odwadniający.
nie zawalił się.
No. Podwójna szyna tu szła, zobacz.
Strasznie szeroki.
No. To transportówka główna. W czujniku żeśmy nie wzięli, trzeba wrócić. O kuźwa. To te opadowe.
Możliwe.
Z tamtej strony.
Zaraz się sprawdzi. Jest strzałka.
No. Coś może jeszcze? Kurwa, ale jaki szeroki.
Ale jest strzałka, pisze 3. Możliwe, że podejście na górę.
Na trzeci poziom, no. O kuźwa. Jest strzałka tu, przejście. A gdzie oni poszli?
Chyba w lewo.
Ty, następny szyb. Na dół. Komora.
B9. Słuchajcie, tam była strzałka z trójką do dołu, to żeśmy przechodzili obok.
Trzeci poziom.
No.
O, ci goście mi podali, już wiem, gdzie jesteśmy. Oni wchodzili od tej strony tych schodów i od strony schodów trzeba tutaj wtedy dojść. W marcu.
Aha.
Ej, Zbychu, wziąłeś mój worek?
Nie, wszystko się zostało. Trzeba się wrócić. A gdzie Paweł?
Bo ducha pójdziemy dalej, bo tam jest pizda jakichś chodników. Stary, wracamy się po szpaja.
Paweł! Tam było strzałka, wiesz, na trzeci poziom zejść.
No wiem, no ale to pierwszy jeden zrobimy, nie? Coś tu się dzieje.
Trzeba wrócić, bo plecak zostawiłem, wiesz, czujnik trzeba wziąć. Podłączyć, bo to nie ma sensu się tak zapuszczać, wiesz, bez czujnika. Nie?
No to może zaraz się skończy, zlepkniemy i tyle, no.
No dobra.
Jeszcze będziemy.
A jak będzie dalej i dalej i dalej. Okej, ładne skrzyżowanie.
Pan.
Skąd? To budowy chyba.
Tam też przodek.
Jak na Monopolu. Nie?
No.
O!
Sypany, podsypany przodek.
Komora.
Pewnie zaraz skończy.
O kurwa, jakie buto. Tu nie masz nic. Duża komora tylko.
Nie no, tam się raczej nie da połapać. Teraz jakby.
Co się nie da?
Z mapą połapać. A tam byliście na końcu?
Tak. Kończy się przodkiem komory takie, wiesz, są wydobywcze.
To zajrzę.
Pierwszy podasz mi lampkę, dobra?
Okej.
O. Kamień, kurwa. Twardo. Gość, kurwa. Deseczka tu jest pod spodem. Co to? Pyknięcie jakieś było?
Będzie jakiś taki dźwięk jakby.
No. Idziesz? To dawaj. No, no jest ewidentnie tu, że trójka.
No tak, i strzałka.
No, na drugiej stronie. No. Śmiało, to tą deskę, no tutaj. Jest to podkład chyba. Zobaczmy.
To bardziej chyba pochylnie niż tak typowe rzeczy.
No ale tak było w planie też, nie?
Tak, tak.
Z tego co patrzyliśmy.
A główne ciągi to jest właśnie betonowe schody.
No właśnie. Uuu.
O, wyłazili. Przodek ładny. Nie?
Mhm.
Jest tam kontynuacja w tamtym kierunku?
Tam jest zawał. W drugą stronę trzeba iść.
Dobra, czekaj, sobie przekręcę tamten zawał. Nie zaświeciłem ci za mocno tą lampami.
Nie. A ty z tym workiem dalej? Jest tam...
A tam patrzyliście? Za tym zawałem? Tu przodek, dobra.
Nie obwał.
Tutaj to idzie w kierunku...
W kierunku lasu.
No. No i on tam chodzi w tym kierunku lasu. Tam jest właśnie najwięcej tego. Chodnik tam aż pod dachem przechodzą. Kolejny szlak?
Nie, no ale kurczę, ładne te chodniki, no nie gadajcie. Tamte takie były mniejsze, a tutaj już takie obszerniejsze są.
Główna droga ruchu, jak to ja mówię.
No.
Hauptverkehrsweg.
Roślina. Ankra chyba to jest jakaś. Czy coś w tym stylu, śruba wielka taka.
No niezła. A może kotwa w suficie po prostu, żeby nie poleciało coś.
No, możliwe.
Tam jakaś komora.
Z filarem. No, <laughs> te kolory fajnie wyglądają.
Tak, nie.
Coś, ale trochę na tym smągu zalega tej wody. Tam pewnie będzie przejście. Tam, gdzie Paweł teraz poszedł.
Ogólnie piąty i szósty poziom jest niby całkiem zalane ponoć. Jest tu zawalone wszystko.
No. To pewnie jedno z wejść tam.
Nie.
O. Paweł! O.
To jest całkiem chcecie przejść.
Bardziej z tyłu, bo zdjęcia robię.
Dobra. Tylko się tak na za bardzo nie wiesz, nie oddalaj.
To trzy jak kurwa.
O, tutaj to mijanka była niezła.
No.